Na wynajmie poza wakacjami często dokładam kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie.
Na wakacje macie ten najem do...
Umowa zakwaterowania dotyczy, może być dla osób fizycznych, jak i dla firm. Ona troszeczkę innym prawom najmu podlega. Najemca nie ma wszystkich tych praw, jak z kodeksu wynika. Dzień dobry, cześć drodzy widzowie, koledzy, koleżanki. Dzisiaj w studiu mój szanowny wspólnik, specjalista od wynajmu Michał Golasiński.
Siemanko, cześć.
Pogada chwilę ze mną, też z Michałem Walaskoinem, jak to mówią, o typach umów, plusach i minusach danego typu. Michał, więc jakie my mamy strony umów najmu i wynajmu?
Tak, a więc patrząc pod kątem naszej działalności, mamy inwestora i mamy też naszą firmę zarządzającą. Między nami jest umowa na czas określony. Oczywiście można stosować też umowę na czas nieokreślony. My tego nie stosujemy, bo w umowach takich na czas nieokreślony nie możemy sobie zaplanować kroków jakichś takich długoterminowych. W umowie na czas określony mamy konkretnie datę od kiedy do kiedy umowa trwa i tutaj mamy już jakby swój budżet jakby rozdysponowany przez ten cały okres, więc możemy sobie spokojnie takie jakieś nasze kroki pod kątem planowania realizować i tak dalej.
Okej, powiedziałeś słowo umowę zarządzania. Czym się charakteryzuje umowa zarządzania? Bo też nie wszyscy mogą to wiedzieć.
Umowa zarządzania, no to tak, podpisujemy umowę z właścicielem danej nieruchomości właśnie w formie umowy zarządzania, czyli wchodzimy jako pełnomocnik wynajmującego do umowy najmu później z najemcą. I to w zasadzie umowa wygląda identycznie jak umowa chociażby podnajmu, z tym, że w umowie podnajmu wchodzimy jako najemca, a tu w umowie zarządzania, którą my podpisujemy, wchodzimy jako pełnomocnik wynajmującego. Różnica jest tylko i wyłącznie tego typu, że w momencie, kiedy danego najemcy nie ma w przedmiocie najmu, no to też ciężar jakby tej płatności nie leży po naszej stronie, tylko jest tutaj po stronie właściciela tej nieruchomości, więc to jest jedyny taki główny minus. Cała obsługa, usługa tego wszystkiego, nasze zaangażowanie, podejście się nie zmienia. Realizujemy usługę jak najlepiej potrafimy to zrobić, jak najbardziej jakościowo, więc no, to jest jedna taka, nie wiem, czy różnica między tymi umowami, ale no, tak to wygląda.
Procentowa jest lub jest kwotowa, tak?
Tak, dokładnie, to, tak jak wspomniałeś, są firmy, które rozliczają się procentowo z właścicielem, my się rozliczamy z właścicielem kwotowo. Jest nam to zdecydowanie łatwiej tak zarządzić, ponieważ tak jak też wspomniałem, mówię, jakby planujemy kolejne dalsze kroki, to chcielibyśmy znać ewentualnie budżet miesięczny, obliczyć jakoś zyski, koszty i tak dalej, mieć konkretną kwotę, którą wiemy, że na przykład zostaje do rozdysponowania na przykład na kolejny okres albo na jakąś dalszą inwestycję.
Jaka to jest mniej więcej kwota, jeżeli to nie jest tajemnica handlowa?
<laughs> Na dzień dzisiejszy od jednej kawalerki, no to jest jakoś od jednego najemcy, może tak to nazwijmy, to jest 300 zł netto za najemcę, tak, za obsługę.
Co stanowić by miało między około 10, maksymalnie 15% tytułem zarządzania, z tym, że macie to stałe, pewne, a inne firmy między 10 a 15 robią procent za zarządzanie.
Dokładnie, tak. Dokładnie. Inne firmy też prawdopodobnie może być tak u ciebie, za chwileczkę pewnie opowiesz, ale inne firmy też stosują różnego rodzaju takie triki, że podpisują umowę na przykład tam na 10%, ale jeszcze są jakieś dodatkowe ukryte opłaty typu za przyjęcie mieszkania danej lokalizacji, za na przykład pustostany, za pełnostany, za jakieś usunięcie usterki, za realizację jakiejś usterki typu na przykład monitorowanie całego procesu realizacji szkody z polisy. No to też firmy sobie tak naliczają. My tutaj mamy stałą kwotę zryczałtowaną przez cały okres, nie czarżujemy dodatkowo właścicieli nieruchomości za czynności, które robimy. Niejednokrotnie też się zdarza, że no najem jest tak naprawdę też dla nas bez taki inwazyjny, no bo nie musimy weryfikować najemcy płatności, nie musimy tam jeździć, więc nie tracimy czasu, dodatkowych kosztów. Ale są niekiedy takie sytuacje, gdzie nikt tego nie widzi, ale no, wykonujemy szereg różnych czynności, które niestety przekraczają ten budżet 300 zł, no ale no tak jesteśmy umówieni, bierzemy na siebie to ryzyko i tak to jest u nas realizowane, bo podejrzewam i tak sobie to leci dalej, tak, i oby to się trzymało.
I tak sobie to leci dalej. <laughs>
U ciebie podobnie?
Tak, my z kolei tak, właśnie w Gdańsku mamy właścicieli, z którymi też mamy umowę zarządzania. Co prawda jest to umowa na czas nieokreślony, to nie jest czas określony, ale ona jest określona procentami. I to jest realizowane wtedy, kiedy właściciel bardzo na to nalega, bo on uważa, że mieszkanie będzie zarabiało więcej, niż jeżeli to, że mu chcemy dać stałą kwotę za najem w tej drugiej opcji. Poza tym też mamy mieszkania, które w Gdańsku z racji lokalizacji wynajmujemy hybrydowo, czyli 10 miesięcy student, 2 miesiące dobówka, ponieważ mamy blisko plażę, Starówkę, Sopot Dolny i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym są mieszkania w atrakcyjnych okolicach, które no, mogą przynieść przychodu z wynajmu na przykład 2500 przez studenta pomiędzy wrześniem a czerwcem, natomiast wakacje mogą być wynajmowane po 400 zł za dobę. Teraz już nawet te ceny chyba były nawet po 500 zł blisko morza, razy powiedzmy tam 20 dni obłożenia to z 10 tysięcy złotych może przychodu i takiemu właścicielowi nie zapłacimy uśrednionej ceny, na przykład 4000 miesięcznie, żeby to pełniło, ponieważ musielibyśmy po 1500 zł miesięcznie my dokładać mu, gdy student mieszka.
Tak.
Więc wtedy się umawiamy po prostu na procent i ten procent jest na przykład ustalony od przychodu rzędu 10-15% za studenta, bo tam nie ma dużo pracy, a w sezonie letnim jest tej pracy dużo więcej, bo to jest pralnia, to jest chemia, to jest czas wymiany kluczy, przekazywania kluczy, odbierania telefonów, obsługa bookingu, sam booking, wtedy jest troszeczkę wyższa kwota oprocentowania.
Dokładnie. Mhm.
Rynkowo dzisiaj to jest w Gdańsku, z tego co kojarzę, około 25 do 30%, ale i tak wtedy właściciel zarabia wciąż około te 7 tysięcy złotych w przypadku przychodu 10 tysięcy, 30% w dół to jest 7 tysięcy złotych, więc właścicielowi też się to opłaca.
Okej.
Formę umowy staramy się zrobić tak, że to musi być i właściciel win, i my musimy być win. My pracy za darmo nie możemy robić, tak samo jak i wy, tak samo właściciel też nie chce nie zarabiać na mieszkaniu, chce zarabiać, ale nie chce się tym zajmować.
Dokładnie.
Więc wtedy stosujemy umowę zarządzania. Wtedy, kiedy mieszkanie jest bardziej jakby dla nas i dla właściciela transparentne, ile powinno zarobić i ta kwota jest średnia w skali roku. Wtedy my proponujemy albo też umowę zarządzania na stały procent, powiedzmy tam 10-15% w skali roku, albo robimy stałą kwotę, która jest dla nas też bezpieczniejsza, że my płacimy, to nie jest umowa zarządzania, tylko że my wchodzimy w rolę najemcy z opcją podnajmu, ale jedyną stroną umowy jesteśmy my jako firma. My mamy umowę z właścicielem i właściciel określa, że on chce zarabiać powiedzmy na przykład tam 2,5 tysiąca złotych za to mieszkanie. Więc my wynajmujemy od niego znowu na umową na czas określony, na przykład 5 lat, no bo nie chcemy co roku się tam spotykać, podpisywać aneksu, na 5 lat za 2500 plus jakiś tam wskaźnik inflacji powiedzmy. No i dalej podnajmujemy to mieszkanie najemcom. Możemy wynająć je za 2500, za 2000, za 3, za 4, za 5, jeżeli korporacja wynajmie. Natomiast to, co jest różnicą pomiędzy kwotą przychodu od kosztu, jest naszym albo zyskiem, albo stratą. Pustostan, my tracimy, właściciel zarabia. W opcji zarządzania, tak jak było u Ciebie, wtedy właściciel nie zarabia wtedy, kiedy nie ma najemcy. Więc my możemy nieco więcej zarobić, jak korporację wpuścimy, ale bierzemy też dużo większe ryzyko, gdy nie ma tego najemcy w lokalu u nas, nie? To jest, jeżeli chodzi ze stroną właściciela, tak? Z umowami najmu, tak.
No właśnie, jeżeli dopytałbym tylko jeszcze odnośnie tych właśnie stawek, bo też już taka burza była pod jedną moją wypowiedzią właśnie, że rozliczamy się kwotowo i tak dalej, a wszyscy robią to procentowo. Powiedz mi właśnie, na pewno we Wrocławiu na dzień dzisiejszy z mojego doświadczenia i z tego, co widzę, no to procentowo nie jesteśmy w stanie, my jako firma zarządzająca, jakby no nie będziemy tą stroną wygraną, więc dlatego stosujemy we Wrocławiu tą stawkę, o której ci mówiłem, jest to stawka kwotowa. Pytam tak z ciekawości teraz, jak to wygląda w Trójmieście, że procentowo, czy to wam się kalkuje właśnie przy obecnych tych trendach, przy tej inflacji, przy tym wszystkim, co się dzieje obecnie politycznie i geopolitycznie i gospodarczo w kraju?
Mówisz o procentowej umowie z właścicielem?
O procentowej, tak, no bo dogadujecie się tak na 15%, dajmy na to na 10% i pytanie, ile ci tu zostaje na przykład na głowę, czyli na najemcę.
Nie porównywałem tego w ten sposób. To wszystko zależy od okresu i to miesiąc do miesiąca nie jest równy. Musimy wyciągnąć wniosek w skali roku. Zeszły rok do miesiąca września był bardzo dobrym. We wrześniu był duży spadek popytu na najem, duże obniżki kwot najmu, więc wakacje dobrze zarabiamy na wynajmie, poza wakacjami często dokładamy po kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie.
Bo tam na wakacje macie ten najem dobowy, no to tam macie możliwość sobie wywindowania tego wszystkiego i wiadomo, że wtedy procent fajnie gra.
Tak jest. Tak. Tak.
No i to wam się wtedy może jakoś uśrednić fajnie przez cały rok. We Wrocławiu niestety na większości naszych nieruchomości nie mamy takiej możliwości, dlatego też tu chciałbym, mówię, wyjaśnić tą całą sytuację, dlaczego u nas jest kwota, a nie procent, no bo po prostu tak chcąc dowieść jakość na pewnym poziomie, niestety nie jesteśmy w stanie zejść poniżej pewnej kwoty i dlatego tutaj nam wygodnie po prostu jest się rozliczać w sposób transparentny właśnie z inwestorem poprzez określoną kwotę, stawkę. Przechodząc dalej, tak, to mamy drugą jakby <laughs> drugą szalę, tak, tej naszej wagi.
Mam tak stronę najmów.
Jest to umowa między nami a najemcą. Tam mamy również umowę zamkniętą na czas określony. Zawsze tak robimy.
Są wiadome też rozwiązania z umowami na czas nieokreślony, tam pewnie też są jakieś plusy i minusy. Naszą główną zaletą, czy też takim plusem, który widzę, że właśnie my stosujemy tak, czas określony i tutaj wspominam, że naszą główną taką zaletą tej umowy jest to, że mamy umowę najemcy zakontraktowanego, to nazwijmy na pełny okres, czyli tutaj znowu wracam do tego, że chcemy raz zakontraktować najemcę i mieć przez ten cały rok jakby zagwarantowany wpływ z najmu, żeby właściciel miał też zagwarantowany przypływ z najmu i jakby w Bożym świecie i w tym idealnym świecie do tego dążymy, żeby wszystko nam grało, tak?
Mamy czas określony i nieokreślony. Wy stosujecie czas określony.
No i dlatego stosujemy tę umowę na czas określony, ciężej jest z niej zrezygnować, no to jest umowa już wiążąca w Polsce, więc oczywiście tam podpadamy pod wszystkie kodeksy, tak? Umowa jest sporządzona też nasza przez kancelarię prawną, która ma na uwadze wszystkie aktualne zapisy, <laughs> które są stosowane w Polsce. No minus jest też tego typu, gdy najemca chce wyjść z tego przedmiotu najmu, nie ma możliwości wypowiedzenia tej umowy niż warunki zawarte w tej umowie, więc no jest to dla niego jakiś tam pewien dyskomfort, tak? No miejmy na to, tak jak wspomniałeś wcześniej, że dajmy na to jest sytuacja, gdzie najemca chce opuścić przedmiot najmu, no to wystarczy w naszym szablonie, wystarczy znaleźć inną osobę, która wejdzie w ten nasz szablon najemcy i wpuścimy go w jego miejsce, a może być
Ale dla was się liczy tak naprawdę ten stały przypływ finansowy, płynność i tak.
płynność, no tak, no liczy się dla nas płynność. Każdy najemca przed podpisaniem umowy wie, co podpisuje, jest tam dokładnie i skrupulatnie mu to wyjaśniane, więc nie powinno być żadnych niedomówień. Wiem, że w formach najmu nie krótkoterminowego, tylko na czas nieokreślony, jest możliwość tam z wypowiedzeniem iluś tam dniowym na 30 dni, załóżmy na to na kolejny miesiąc i tak dalej, więc na pewno łatwiej jest zrezygnować z takiej umowy, no ale nam głównie chodzi o komfort i o tą płynność, tak? No, wy w Trójmieście działacie bardzo podobnie, słyszałem, ale też wspominałeś, że macie umowę na czas nieokreślony i kiedy ją właśnie stosujecie, jakie tam widzisz plusy właśnie w tym?
Jasne. My mamy czas i określony, i czas nieokreślony oraz wynajem instytucjonalny jeszcze. Ty mówiłeś o tym, że macie na czas określony, my tak samo z najemcami, a w niektórych przypadkach robimy czas nieokreślony, kiedy to jest na przykład rodzina z dziećmi, mieszkanie nie ma pracować dobówkowo, raczej mówią, że będą mieszkać parę lat lub stosujemy taką umowę czas nieokreślony, gdy na przykład ktoś przez 2 lata, bo wynajął na 2 lata, później mówi, kończy się ten kontrakt, mówi, że ja będę mieszkał jeszcze parę lat, ale nie chcę się obligować, to będzie pół roku czy 2 lata, jest naszym stałym najemcą, wiemy, że jest dobrym najemcą, mówimy, ok, to rób na czas nieokreślony i wtedy mamy okres wypowiedzenia, miesiąc, 2 do 3 miesięcy, w zależności od ten. Dlaczego możemy się na to zgodzić? Dlatego, że najemca też ma prawo mu się zmienić plany życiowe, jeżeli on definiuje to na wejściu w kontrakt z nami, że nie wie je po prostu jak długo, to mamy prawo powiedzieć, ok, akceptujemy, że nie wiesz, więc my też możemy się decydować, że nie wiemy. Dzisiaj jak dasz nam wypowiedzenie, no to my zawsze możemy albo korporację wprowadzić, albo, nie wiem, innego najemcę, dajemy pewnego rodzaju elastyczność. To jest może troszeczkę trudniejsze w obsłudze, natomiast jest to bardziej płynne, elastyczne, ponieważ gdyby nie to, że on nie dostałby tej umowy na czas nieokreślony, on by nie podpisał z nami.
Możliwie umowy, bo nie chce się obligować, że kolejne 5 lat będzie tam mieszkał, prawda? Więc jesteśmy elastyczni, natomiast musimy wiedzieć, że ta elastyczność, na nią sobie możemy pozwolić, nie?
Okej.
W danej lokalizacji, w danej grupie najemców, nie?
Przy konkretnej tej nieruchomości jeszcze pewnie.
Przy dokładnie tej nieruchomości, tak. To jest trochę więcej czynników bierzemy pod uwagę, ale to w wyniku z tego, że mamy jakby i wynajem korporacyjny, wynajem dobówkowy, wynajem osobom fizycznym, kwatery pracownicze, no i Trójmiasto się charakteryzuje też tym przyjazdem turystycznym w wakacje. Mocniejszym niż we Wrocławiu na pewno, nie? Więc troszeczkę mamy tu inny model, trudniejszy do zarządzania, ale możliwe trochę bardziej kaloryczny. Kolejną umową jest umowa zakwaterowania. To jest taki nowy twór od niedawna stosujemy. Umowę zakwaterowania stosujemy na lokalach usługowych, czyli nie lokale mieszkaniowe, usługówka, różni się to po prostu o ile jest owatowana.
Mhm.
Umowa zakwaterowania dotyczy, może być dla osób fizycznych, jak i dla firm. Ona troszeczkę innym prawom najmu podlega. Ten najemca nie ma wszystkich tych praw, jak z kodeksu wynika, więc jest troszeczkę większą ochroną dla nas, ale też pewnymi korzyściami podatkowymi dla firmy zarządzającej czy wynajmującej. Oraz jest umowa z najemcą, umowa najem okazjonalny, kiedy dajemy taką umowę, kiedy wiemy, że najemca nie jesteśmy jego pewni, czy będzie płacił lub jest bardzo wysoka kwota najmu, albo są zwierzęta, czy takie rzeczy.
I tam...
Po prostu on musi wskazać wtedy aktem notarialnym, że ma inną nieruchomość, poddać się egzekucji, że wyprowadzi się, jeżeli nie będzie stosował się do zapisów umowy najmu w obrębie stałych terminowych płatności na przykład lub zniszczeń. Tu z najemcami mamy troszeczkę większą dowolność w stylu umowy najmu, z właścicielami mamy podobnie jak wy robicie formę umowy zarządzania ze stałą kwotą na czas określony, my na czas nieokreślony robimy lub na stałą kwotę z najmu z podnajmem.
Okej.
Więc jak widzicie, drodzy widzowie, form umów jest dużo. Każda z tych umów, bo dzisiaj ogólnie omówiliśmy, różni się pewnymi mankamentami i oraz też zaletami. To jakimi? No możecie na pewno w internecie znaleźć więcej wiedzy na ten temat.
No dokładnie, my stosujemy tego typu właśnie formy pod siebie, doszyte, dopasowane i to jest dla nas najbardziej komfortowe. Oczywiście każdy pewnie znajdzie pod siebie plusy umów na czas nieokreślony, minusy i tak dalej. Tak jak wspomniałeś, jest tego bardzo dużo. My jednak sobie cenimy spokój, płynność, brak chaosu, no i taki komfort, tak? No bo jak mamy w zasadzie zakontraktowanego najemcę z jednej strony na pełny rok, inwestora na pełny rok, to w takim najfajniejszym scenariuszu, no to w zasadzie musimy tylko kontrolować przepływ tych pieniędzy i w zasadzie reszta sama się kręci, także na tym bazujemy, bo czas to pieniądz. Dziękujemy.
Dlatego czas to pieniądz, kończymy. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Na razie.